No hello, tutaj Purpose są ze mną?
Ja jeszcze nie.
Yo, siemanko wszystkim, Dzingis z tej strony, a lajter zaczynaj.
Nie zaczynaj. I, i ja <laughs> jestem z wami lajter, siemanko.
I tak, i, i lajter krzyczy na, na młodszego Lightera, na Lightera Juniora.
Na mister Mku.
Nie, ja, ja daję mu po prostu, daję mu poradę, jak ma sobie radzić w życiu.
Aha, znaczy w LoLu jak ma sobie poradzić, tak?
Nie, w życiu, w życiu.
<laughs> A co,
Dzięki.
Bo życie to nie je bajka.
to je bitwa.
Bo do życia potrzeba kiełbasy i chleba, a Purpose ma same jajka.
E, właśnie, wiecie co, podpowiedział nam ktoś coś bardzo mądrego.
<clears throat> Tak? Którą należy rozwalić teraz barierkę?
E, ale nie, to naprawdę mądre nam tym razem pod, ktoś podpowiedział.
Aha.
Tym razem.
Czyli nie rozwalić barierki.
Nie, nie rozwalać barierki. Żeby jedna osoba e, ścinała, a dwie biegały z drewnem. Bo tak będzie najszybciej.
Jakie to mądre.
Wow.
Co wy na to?
O. No może tak być.
Ja mogę ścinać.
Ja...
No chyba, że ty chcesz ścinać, Dzingis, to ja, wol, to ja wolę biegać.
No ja...
<laughs>
No ja mogę ścinać.
No to ścinaj.
Czy ktoś z was może zjeść żarcie, które jest powieszone na tym, na tej suszarce?
A gdzie ta suszarka jest? Bo ja jestem głodny.
Przy ognisku.
Ja też jestem głodny.
Ja będzie...
Bo ja nie mogę, tak wisi jak smacznie i nie mogę zjeść nic.
No, ja przypuszczalnie też nie będę mógł. No oczywiście, tylko Dzingis będzie mógł.
A, jesteście głodni, a ja nie.
Ale g...
To jest tak bez sensu, że to po prostu się w pale nie mieści.
No.
Eee...
Znaczy ta gra niby jest y, zrobiona i skierowana do kołpa, do wieloosobowej gry, ale tak popatrzeć, będąc w tej grze w środku, y, to jest tyle bugów, które odstrasza od tej wieloosobowej gry. No bo dlaczego oni nie mogą się najeść?
Wow, właśnie przy próbie podniesienia żarcia, y, prawda, z tego mało mnie nie, nie wywaliło gry.
No.
Chodź, <clears throat> lajter, wrzucam do ogniska żarło.
Ja czy też mam <laughs> już znalazłem wareło. A potem najadłem się jakimś batonem. Oni mają cztery farba. Kurde, ta włócznia ulepszona jest taka mocna, na dwa hity zbierasz tego.
Co?
Jelonka.
Ko A, jelonka.
To jelonka no, też na dwa hity tą, przecież zwykłą siekierą ściągasz.
Ale ona jest tam, ta, ta jest szybsza, wiesz?
Czekajcie, ja na chwilę zawieszę grę, <clears throat> bo muszę coś sprawdzić.
Jedno drewno, drugie drewno.
Nie, jest ok, jak najbardziej jest ok. Wracam do gry. Już odwieszam grę. Wow, zgubiłem się.
Okej, coś lata.
Tu dwa drewna leżały.
No przecież jest jasno, o co im chodzi.
O!
Uwaga, plecy!
To wiel wielkoręki przyszedł.
O, będzie, będzie fajna broń.
Dobra, lej go, lej go dziada. Dobrze, nie żyje.
Jeszcze nie do końca.
A gdzie jego żona? Chodź tu, dziewczyno, do mnie.
O cholera.
<laughs>
Idę wrzucić do ogniska jego zwłoki, gdyż, ponieważ yy, no przydadzą nam się kości chyba, co?
Dobra, ja ścinam to drzewo.
Przyda się.
Uwaga, będzie się waliło. Wali się.
To moje drzewo, ukradłeś mi.
Spóźniłeś się. Uwaga, bo się wali.
No ale to mieliśmy, tak, no to zróbmy tak, jak nam podpowiadali, że my, lajter, choć biegamy z drewnem, a Dzingis ścina.
A ja będę, ja będę, no, o, to ja wam tutaj już to wyrzucę. O,
To wy,
Wyłącz mikrofon
tu.
wyłącz kół.
w grze.
A, przepraszam, bo pomyliło mi się. Miałem nie, nie nacisnąć tego. Wybaczcie mi.
No jakoś, jakoś to przeżyję.
No to <laughs> nie wybaczę, tylko wyłącz to.
Wyłączyłem. A teraz wybaczycie?
Dobra. Tak.
Bo mogę ci ścinać drewno. Dzięki.
A gdzie ty, gdzie ty, lajter, to wrzuciłeś to drewno?
Nie.
No to, a gdzie mogę wrzucić?
Wali się.
Chyba leci na mnie.
No coś koło tego.
Tam gdzie zawsze się wrzucamy, czyli do tej...
Dobra. To właśnie, to, to, to jest dobry, <clears throat> dobry koop.
Do tej, do tej, do tej.
Dzingis niech, niech kopie, koopie, a my będziemy latać z drewnem.
Kołpie, będę w kołpie kołpał.
Dobra, trzeba zrobić ten. Yy, most.
Tak, no to ja już robię most.
Ty, jakie to dziwne. Dwa drzewa, jedno przy drugim było.
Nie rozwaliłeś?
No, zdarza się.
No jedno tak, a drugie nie. O tutaj choć lajter tam w dole leżał.
Ja tu też jest jedna kłoda gdzieś była.
Mhm.
O, znikło właśnie.
O, jest tutaj, dobra, mam ją. I lecimy oddać. No.
Wali się.
Dobra. Czekajcie, bo coś nie mogę przyłączyć do, do, do tego, do, do tego.
Do czego?
No do, no do, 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 do tego, no. O, jest.
No aha, do tego.
O.
Gdzie tutaj kłody jeszcze były dwie?
Jest. Pięknie.
Masz, ob...
Potrzebujemy tutaj dziesięciu kłód. I już mamy gotowe.
masz, obok, masz obok siebie trzy.
O, o. To jest.
Znaczy, mamy już połowę, o, o tak może.
Ktoś oberwał? Wow! Uwaga!
To jest.
Chłopaki zaczęli biegać.
Dobra, tyły.
Poskładał mnie.
What the fuck, gdzie Dzingis wyleciał?
Ktoś mnie musi podnieść.
Zaraz.
No, ale...
O, świetnie.
A trzech ich tutaj.
Rzucił się na ciebie, Purpose.
Um, tak, bo mnie wywaliło. W sensie,
Aha.
Wywaliło cię?
no nie no, zginąłem. Ja tego nie kumam w ogóle. Niby miałem jeszcze mnóstwo czasu, a wywaliło mnie. Dobra, w sumie jestem przy samochodzie, znaczy przy samolocie, to sobie pozbieram wszystko od nowa.
To to on. Co mu za...
Trzeba ich, spa trzeba ich spalić, bo tylko przyciągnie ich więcej.
Co mu za...
Dokładnie.
Dobra, to go biorę. Biorę go na barana. <clears throat> I niosę go do ogniska. <clears throat>
Bie- bierz tego barana na barana.
No wziąłem, już się jara.
Dobra, ja sobie pozbieram w takim razie skrzyneczki, bo w sumie to dobrze, że zginąłem, bo no, przydadzą się też skrzynki. A wy tam możecie dokończyć w tym czasie y, tego. Y,
Ja postawię coś do zrobienia, czyli ten storage na, na ten, na kości, bo zaczynają się już nam zapełnić.
Mhm. Ta, mi, ta wioska mi się bardzo podoba, wiecie?
też. Szkoda tylko, że macie te domki odwrócone, bo byłoby już cudownie,
Ta nasza.
A ja mam dobry domek.
gdyby... No, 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 no właśnie.
Znaczy to ja mam z Mardejem odwrócone przecież.
Gdzie to może być?
To, to, to troszeczkę tak psuje, a cała reszta jest cudowna. Ale już połączyliśmy je tą y, siecią mostów.
Przepiękna.
To jest pięknie. Aż to jest pięknie. Ty wiesz, że masz talent? Taki efekt przy tak skromnym budżecie.
Dokładnie.
Jest, dobra, bro, bone, bone, bone. A położę obok, może, o wiem, położę pod tym.
O matko. Cio, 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 cio.
Co się stało?
Coś stało?
Słuchajcie.
Tak?
Podejdźcie do mnie.
Oluju! Oluju! Wiem, co zmienili! Mam teraz nosić piętnaście kości zamiast czterech.
O. O.
O, ja cię.
Mamy większe kieszenie, tak?
Ej, ale wiecie co?
No. Co?
Hmm?
Tu się gwałcą.
Tak!
No, no to chodźcie tu do mnie.
Chwila.
Ja cię nie mogę znaleźć. Gdzie ty jesteś tym znacznikiem swoim?
No ja nie wiem, czy, czy zdążycie, bo no...
Purpose. Nie, może długo będą mogli.
Kończy?
Czekaj.
Ha!
Biegnę.
Tak, brzmi jakby, jakby my kończył, no.
Ej, powiedz mu, ty, ty nie kończ, biegnę!
Ty no, ale, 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 ale numer w ogóle, co to za odgłosy?
Biegnę, pędzę, lecę. My na pewno gramy w The Forest?
Na pewno kończy. Dobra, nieważne.
No idziecie tu czy nie do mnie?
Idę. No idę, nasłuchuję już przecież, no.
Ja nie mogę się bawić w jakieś podsłuchiwanie.
Aha, dobra, no to, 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 to ja sobie stąd idę.
Ale Dzingis idzie.
Biegnę przecież.
Będzie na odcinku, ja sobie obejrzę, ja to będę robił, chłopaki.
Dobra, to ja już stąd idę, bo oni mnie zaczęli zaatakować.
Ale Dzingis idzie.
Ty za górą jak... O, widzę cię na górze, cześć.
No.
No tam nie wejdę do ciebie, bo to jest za wysoko.
No to dobra, to, to ja do ciebie idę.
Mhm.
To sobie obejrzyjcie u mnie na odcinku, bo odgłosy są <clears throat>
Dobra.
Fantastyczne.
Zachęcające.
<laughs>
wspaniałe, bym powiedział.
Mm.
O, lajter, on się nie bawi w takie rzeczy, rozumiesz?
Mhm.
I dobrze, bo za młody jest, żeby się w takie rzeczy bawić.
Mm. Dokładnie. Ja znam innych, którzy się bawią.
<laughs>
<laughs>
No dobra. No to co? Generalnie tak, mamy wybudowaną wiochę.
Tu.
No, teraz do jakiegoś... <clears throat> Przepraszam, poje...
Teraz tylko Mardej już mógłby przyjść i zobaczyć w ogóle, co tu, co, co tu się dzieje.
No, bo nie było w ogóle dzisiaj.
No. No, a, a właśnie, i dzisiaj znowu powiem, pisałem do niego.
Tak, pisaliśmy i go znowu nie ma.
Pisałem. Pisałem. Nie ma go.
Go nigdy nie ma, jak my nagrywamy. Już nawet, już nawet nie będziemy prosić, żebyście pisali Mardej Kupa, bo po co?
No właśnie.
Przecież wszyscy wiedzą.
Mm, dokładnie. Dobra, teraz byśmy pobudowali może jakieś te, bacie, mamy dużo patyków wokół, można by było pobudować jakieś <coughs> Ko- koszyków.
No, tu jest świetne miejsce, to daliśmy. Tu jest tyle patyków, że ja pierdzielę, ty.
To ja mam też du- dużo patyków teraz. Po co, a po co te patyki? Do czego te patyki?
Yy, no do wszystkiego.
No jakieś kosze, nie kosze, przecież na, na kości, na te inne rzeczy, to z patyków się przede wszystkim
Kosze, no, no. Już
No ja wiem, no
robi.
na, już na kości jeden jest, ale tam mieści się bardzo mało kości, wiecie?
ale... To co, mam zrobić drugi na kości? Tylko może jakoś byśmy to posortowali, żeby to było, wiecie, no...
No to tak, no to zobacz, tutaj mamy to i zobacz, to jest taka fajna polanka przed tym ogniskiem jeszcze, nie?
No tak, ale...
Dalej. I można tu stawiać i w tą stronę można jeszcze stawiać, zobacz. Marcin, tutaj gdzie ja poszedłem. O tu i w tamtą.
No dobra, tylko że nie, nie rozumiecie, o co mi chodzi. Mamy tak.
No.
Pojemnik na kamienie, pojemnik na patyki, pojemnik na kłody, pojemnik na ten. To znowu będziemy mieli pojemnik na patyki, pojemnik... Mówię, żeby...
A, jedno obok drugiego, żeby postawić.
Żeby patyki były obok patyków, kamienie obok
No tak.
No dobra, no to postawcie.
kamieni i tak dalej, i tak dalej.
Za, za tym przed tym i macie po, po trzy na ten.
A to jest...
No właśnie, no i tak, tak zrobimy.
Tylko że mi się tutaj nic nie wyświetla. Tu już jest pełne, a tu się też nic nie wyświetla.
Storage, no to co? Stick holder, czy co, co mam wziąć? Jeszcze jeden stick holder, nie?
No.
Którym się, którym się odkładało?
Eee, C.
C.
Czekaj, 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 czekaj.
Ale po co?
Ale
Nie, panu nam patyki potrzebne, dzingis.
No ale to ja wam poprzynoszę, no.
odsuń się, Dzingis.
Ale nam, ale nie rozumiesz.
No to sobie będziesz brał z tego te patyki. No jaki masz problem? Ja sobie będę chodził zbierał.
Zobacz. Chodzi o to,
No.
Żeby nie wpaść w błoto.
że po co ty...
No potrzebne będą do kolejnego budowania, ja rozumiem.
No właśnie, no to po co masz postawić?
No ale ja sobie tutaj... Ja wam będę przynosił patyczki, no.
To ja na przykład zabieram już stąd po te patyczki i, i, i buduję kolejne pojemniczki.
Mm.
O właśnie.
Dobra, teraz na drewno.
No.
To może drewno tutaj będzie, żeby ładnie wyglądało.
Drewno tam parę kłód przyniosłem przecież też.
No to drewno, no dobra, można pod, z drugiej strony zrobić.
No bo to mi za bardzo jest miejsce.
Chociaż powiem ci, że jest miejsce, jest.
Gdzie? Ale przed tym będzie gorzej tak wyglądało.
Obok, obok.
Obok? A no, zmieścił, dobra, widzę.
Patrz. Zmieściło się.
Znowu tam trochę paty-, patyczków wam przyniosłem.
No i dobra.
I mam tu kolejne. I to jest właśnie, teraz jest, teraz jest świetnie, zajebiście, bo jest wreszcie podział ról.
Super.
Dzingis przeklął!
Ach, ostatnio na moim, na moim jest jednym filmów to nawet przysłowie brzydkie powiedziałem.
Oj, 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 nieładnie.
Mhm, tu nie powiem.
Yy, aha, tak swoją drogą pokażę wam coś fajnego.
Zamykam oczy.
<laughs>
Yy, potrzebuję właśnie zwykłego patyka do tego. Jednego.
To masz w tym jest.
Połowę za tym ten, na to, water collector, nie?
Mhm.
Jak ktoś ma skorupę, tak samo postawcie, to trzy water collectory i może będą dużo tej, dużo wody. Co ty robisz? Czemu ty...
Yy, zaraz wam coś fajnego pokażę.
Ty dłubiesz patykiem w ziemi?
Przynajmniej kiedy... Tak, i zaraz zaczną wypadać monety.
Z ziemi?
Tak, przynajmniej tak kiedyś było. Yy, nie wiem, czy jeszcze tak dalej. Jest! Proszę bardzo.
What the?
No, jest taki błąd, yy, że... Znaczy błąd albo, albo żarcik twórców, że jak się wali patykiem, zwykłym patykiem, nie tym, yy, tym, to, to monety z ziemi wypadają. A monety są potrzebne do tego, żeby robić bomby.
No tak.
No i co? I co? Fajne?
Fajnie. Mhm. Ekstra.
No, widzicie.
<laughs>
Bardzo mi się podoba.
No to <laughs> kurna, ja wiem. O, teraz kamyk wypadł. W ogóle różne dziwne rzeczy wypadają, no nie? Jak się uderza patykiem w ziemię. O.
Może ci katana wypadnie.
Wyglądasz tym patykiem tak, jakbyś nad wodą stał, tak jakbyś na pstrągi polował, wiesz?
Zobacz, ile kamyków. Tutaj akurat wypadają kamyki, no to trzeba pójść gdzieś indziej, gdzie wypadają pieniążki. Bo to chyba na każdym terenie jest inaczej. No ale generalnie jest to mała ciekawostka taka.
Czyli mamy kolejną umiejętność, którą możemy w grze rozwijać, a chodzi mi tutaj o archeologię.
O nie, stukanie patykiem w podłogę.
Tak, odłamanie patykiem w ziemi.
Hmm.
No, bardziej lepiej to można nazwać niż archeologia.
<laughs> Jest jedno.
Ale tutaj jest naprawdę świetne miejsce. Zobaczcie, ile my tu mamy dobra.
No.
Patyków, tego wszystkiego.
Idę się przejść po naszej wiosce, zobaczyć jak to wygląda.
Świetnie, naprawdę.
Szkoda tylko, że te, to drzewo mi tak bardzo wchodzi do, do domu. Tobie lajter chyba tak nie wchodzi, nie? Nie, też masz.
Każdemu tak jest. Ale ładnie to wygląda.
Dobrze, do, dobrze, że wchodzi tylko do domu, no.
No.
Kurde, i te, te, te platformki, to, to mnie, to, to mnie trochę denerwuje.
Mm, trzeba jeszcze nam jeden bone holder, bo jak oni zaczynają to atakować, naprawdę nam to się bardzo szybko zapełni.
No to trzeba trochę zrobić na szybciorca i tyle.
A to już szukam.
Postaw ten water collector jeden, ja mam chyba ten.
O, właśnie water collectorów też trzeba zrobić kilka.
No. Właśnie mówię, że tam za tymi naszymi y, cusiami, tam co robiliśmy, nie potrafię się wysłowić. Postawiłem właśnie już jeden i zróbcie tam jeszcze dwa dodatkowe.
A gdzie, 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 gdzie? A, tutaj.
Y, o tutaj, tam jest dalej. Pewnie zauważysz.
Dobra, a ja nie mam skorupy.
Jak to nie masz tu?
Ja zaraz zobaczę, chyba mam.
Nie zabiłeś żółwia żadnego jeszcze?
E, pełne już te napatyki. Gdzie jest jeszcze drugi napatyki?
No, obok.
No tam z tyłu. Ale już nie będzie pełne, bo ja zabieram patyki i buduję ten.
Aha, dobra.
Dobra, tutaj mam water collector kolejny. A czemu tak dziwnie? A nie możesz już bardziej pod, pod spodem, tak?
Mogę, ale będzie trzeba znowu latać na drugą stronę i tak dalej, a tak to przynajmniej zrobię trzy obok siebie na przykład, nie?
Jak się, jak się zabiera?
No dobra, nie.
E.
E, po prostu E.
Jeszcze dwa potrzebne.
Dobra.
Jeszcze dwa potrzebne.
No i słuchajcie, mamy już tak roz... Wow! Wpadłem do wody, do ogniska. Mm.
Jest water collector, dobra.
O tak.
Ustawiacie jeszcze gdzieś trzeci?
Właśnie przydałby się bardzo.
O tak.
Albo nawet cztery bym je tu postawił.
Kolek...
No to ma... Ale czy ja nie mam skorupy?
Water collectory? A po co?
A zaraz zobaczymy, czy ja mam skorupę.
No bo zwykła woda zawsze się przyda, nie?
Nie mam skorupy, ale to pójdziemy do tego, Kacper, tam w kierunku jachtu, nie?
No to ja mogę tam skoczyć.
Ja akurat mam bukłak. Ja akurat mam bukłak, więc...
To chyba tam był jacht, nie? W tamtym kierunku.
A, this man is on fire.
No właśnie, ja tak.
Palisz się? Ale wodę masz blisko, to zamocz nogi.
Dobra, idę przed siebie, może trafię na tą plażę w końcu.
<laughs> Y, chwila, to ja ci na, naprowadzę może.
To wy idźcie, a ja tutaj posprzątam dalej.
O, ja tutaj jest ta wielka... O, jest, czekaj, tu coś tu mam, coś tu mam, coś tu mam. Tu jest to wielkie bajoro, gdzie myśmy kiedyś mieli...
No. Jakie wielkie bajero.
No, to jest to miejsce. To, gdzie my kiedyś mieliśmy domek na drzewie.
Ten pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Tu, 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 tu.
To tu jest, jest, jest w tym miejscu. O, mój pies dostał szału.
Ano.
Yeah! Pies dostał szału.
To tak bardzo blisko mieliśmy taką fajną miejscówkę, naprawdę? Nie wiedzieliśmy co o tym.
No.
A my głupi.
Hmm.
Tylko że oni tutaj się kręcą.
Właśnie, właśnie przy tym domku to...
<gasps> Wiecie, co znalazłem?
Co?
No.
Ha, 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 znalazłem skrzyneczki.
Wioskę? Aha, dojdę do ciebie ci ukraść coś.
Nie dam ci, nie dam ci, nie dam ci.
A ja zapełniam nam magazyn patykami na razie, później będę drzewem zapełniał resztę.
Co? Potem będę drzewem.
No tak, znaczy chodzi mi o kłody.
A tu nie otworzyłeś jednego.
No wiem, dużo jeszcze nie otworzyłem. O, mam ten.
No to...
Panie, odfiltrać się pan od mojej kurna skrzynki.
Kamyki pozbierać.
Normalnie muszę ci, Dzingis, naskarżyć, że wychowałeś y, pod filmtracza skrzynek.
No. Ostatnio, ostatnio kto mi zabrał skrzynkę? Tu jest cała wioska tych ufoludów.
<laughs> Ufoludów.
U F O.
I są...
Będzie se, chłop, będzie se chłopak w życiu radził.
Ej, spróbujmy prze przetransportować te krzesła do naszej bazy. Wiesz, jak fajnie by było mieć takie krzesełko w bazie?
Nie do rady. Trzeba żółwia znaleźć. Chodź, boss.
No dobra, jesteśmy obok plaży. To zaraz znajdziemy żółwia.
Nawet dwa znajdźcie.
No.
No znajdziemy nawet dwa, a ja jeszcze... I to ja idę przeszukać.
O, Madzia, siema, siema Madzia.
Cześć Madzia! O, tutaj leży śmierdzące, y, bezgłowe zwłoki leżą.
Rozkładające się już.
No już bardzo się rozkładające nawet. O, i namioty są!
No. Są.
Ale, ale naprawdę wam powiem, że to miejsce, gdzie teraz mamy, to nawet nie jest tak często nawiedzane przez tych wariatów, no.
Oj, dostałem... Ale to jeszcze, jeszcze.
Do czasu. Właśnie bardzo bym się już zastanawiał nad tym, czy zbudować y, te mury, póki można.
A może, może najpierw pułapki jakieś, co?
Może...
Znaczy, no to mury to przy pułapkach właśnie, znaczy przy pułapki przy murach.
No.
Ty, znalazłem jakieś fajne miejsce.
Okej. A ja znalazłem jakąś ko koleżankę taką, która chyba mi chce zjeść. Więc jej wywalę.
<laughs> Nie, no to wiesz, <laughs> no niektórzy lubią takie zabawy, nie?
Ale nie ja.
<laughs> Wgryzienie.
Mhm, w pewne części ciała.
Oj, tego już nie musiałeś dodawać.
To jest R. O co tu chodzi? R. A, żeby to ciągnąć to R.
Dobra. Mogę ją wywalić do morza? Mogę chyba, nie?
Co, możesz do morza?
Do łba wywalić. Tu zabiję.
Do łba wywalić do morza?
Do morza. Płyń!
Uwaga, przybiegł jeden tutaj, ale pobiegł sobie gdzieś.
Ona pływa już.
Muszę się napić. O. Jej.
W waszym kierunku pobiegł, wiecie?
A my jesteśmy bardzo daleko od ciebie, także se może biegać, wiesz, te sprawy.
O, już pełno. Więc zapełniłem jeden ten.
Cyk, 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 cyk.
Tu na kości to nie.
Tu, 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 tu.
O, o, przyszła przyjaciółka!
No dobra, biegnę do ciebie chyba.
Ale to ta, a ta z but, a ta z but, to ona jest z butiku od Diora, bo ona ma sukienkę.
O, ja nie znalazłem żadnych żółwi. Żółwiów. O, proszę.
A ja jeszcze poszukam. Ja się nie poddam.
No to ja idę pomóc twojemu tacie.
Czego ty taka jesteś skulona?
Tata se poradzi, no czterdzieści dwa lata żyje, to teraz jakiejś, w jakiej babce?
Jakie czterdzieści dziewięćdziesiąt dwa lata, ty nic.
No sorry, no.
dziewięćdziesiąt siedem, a ty masz czterdzieści sześć.
No dokładnie.
Gdzie jest to ognisko?
No tu.
To zapal.
Cholera.
Bo mam y, przyjaciółkę, nie?
No powiem ci, że dobry z ciebie przyjaciel, skoro tak po, po, po pijackiej imprezie tak, tak spokojnie odnosisz się do domu.
Fajna? Nie? Zobacz. Ożeż ty.
Tu coś trzeba naprawić, bo coś by ze-, ktoś coś zepsuł tutaj.
Dobra. Nie, może ja, ja ją w plecy machnąłem.
Nie mam pojęcia.
No to machnąłeś też niechcący w tą.
Możliwe, bo ona tak stała dziwnie, nie?
<laughs>
Tyłkiem wciśniętym w drewno.
Skurkowany.
Yy, nie chcemy detali.
<laughs>
Oj tam, oj tam, czepiasz się.
No.
O, ciekawe, co się z tego zrobi.
Mam, mam pierwszą tą y, część, prawda? Y, patrz, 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 patrz. Mam na sobie roślinki.
A ten kamuflaż snajpera, znaczy się.
To jest.
Tu kamyki, tak? Tak.
Jej.
No to tu kamyk.
Like a G six.
I kamyk.
No i dobra, no i mamy.
Tu patyk.
No dobra, słuchajcie, myślę, że to wystarczająco w tym jednym jakże pięknym odcinku.
I tu patyk. Dobra.
Także dziękujemy serdecznie za oglądanie.
Żeśmy...
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że tylko i wyłącznie dobrą zabawę i trzymajcie się.
Hmm. I nie zabijajcie jelonków.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia, na razie.
Cześć.
Chodź tu, sarenko. Yo.
<laughs>
Mm.